Shalom i dzień dobry i pozdrowienia z Jerozolimy. Zbliżamy się do święta Sukot. Sukot, święto szałasów, w zasadzie rzeczy to jest święto dla neurozy, neurotyków. Dlaczego? Dlatego, że <clears throat> w Sukot bardziej niż w każdym innym święcie jest okazja skupiania się nad szczegółami. No bo my mamy w Sukot te cztery rośliny: arba minim, lulav, palma, etrog, taki cytrus, hadas, arawa, wszyscy wiedzą, co to jest. I halachot związane z koszernością tymi czworoma roślinami jest potencjalnie bardzo, bardzo wymagające, to znaczy można szukać prawie że ad infinitum, spróbując znaleźć perfekcyjnego etroga, najlepszego lulawa <clears throat> i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj należy wiedzieć, jest pewne przesłanie, które jest zachowane, mi się wydaje najlepiej zachowane w następującej opowieści. Opowiada się znany fakt o Rabbi Chaim Soloveitchik. Rabin Chaim Soloveitchik, urodzony w środku dziewiętnastego wieku, bardzo, bardzo znany geniusz talmudzki, który stworzył sposób studiowania Talmudu, którego do dzisiaj wszyscy jeszivot używają. <clears throat> Pochodził z Wołożyna. No i wiadomo o nim, znany fakt, że on w dwóch sprawach halachicznych przestrzegał jak najwięcej, co mógł, obostrzenia. I jeden z tych dwóch sprawach był lulav. Jego lulav, <clears throat> on starał się bardzo, bardzo, żeby mieć lulav, który był jak najbardziej piękny, jak najbardziej koszerny, według jak największa, jak największą ilość obostrzeń, którą, którą, e, którą mógł znaleźć. E, I druga sprawa halachiczna, w której on e, chciał przestrzegać e, największe obostrzenia możliwe, było sprawa zechila e, co do mikwy. Mikwa, ona musi być, kiedy mikwa jest z, z wody deszczowej, to woda mikwy musi e, być stała, ona nie może płynąć. I na przykład dlatego, jeśli mikwa ma dziurę w ścianie, co robi, że oczywiście woda pływa, tak? Ona pływa tam przez tą dziurę, to wtedy <clears throat> w pewnym momencie ta mikwa już nie jest koszerna. I Rabbi Chaim Soloveitchik e, chciał e, przestrzegać obostrzeń e, do najwyższego poziomu, który mógł sobie wyobrazić, dużo więcej niż inni rabini, właśnie w tej sprawie. No i, i wydarzyło się, że kiedy, kiedy Rabbi Chaim Soloveitchik już jako dorosły człowiek został jeden z rabinów w Wołożynie, jeden z rabinów, jeden z wykładowców znanej jesziwy w Wołożynie, <clears throat> to on spróbował wprowadzić to obostrzenie, żeby, żeby mikwę w Wołożynie, żeby ona była poprawiona, albo wszystkie mikwy żeby, w Wołożynie, żeby byli, żeby ściany mikw byli jeszcze bardziej, jeszcze bardziej sprawdzane i, i, i no, nawet dziury ekstremalnie małe, żeby byli zapełnione, doda- dodane, no nie wiem co. <clears throat> Rabbi Chaim chciał wprowadzić e, obostrzenie w tej sprawie i e, naczelny rabin Jesziwy w Wołożynie, Naftali Cwi Jehuda Berlin, znany e, jako Neciv, akronim jego imion, Neciv e, mocno skrytykował rabina Chaima Soloveitchika. Jeśli Rabbi Chaim chce przestrzegać obostrzenie co do spraw lulawa w Sukot, to to jest jego sprawa osobista. Ale jeśli on chce przestrzegać obostrzenia, które są wyższe niż po prostu co już istnieje, <clears throat> co już jest akceptowane, to jeśli on, w sprawach mikwy, to wtedy on robi złe imię dla wszystkich Żydów, którzy używali tą mikwę do tych czasów. Tak? No jeśli na przykład wchodzi rabin dzisiaj do mikwy i patrzy na nią i mówi, nie, ona nie jest koszerna. Albo odwrotnie, on, on nie mówi, że ona nie jest koszerna, ale on mówi, ja chcę dodać jeszcze jedno obostrzenie, jeszcze dwa obostrzenia, jeszcze lepszą zrobić, jeszcze lepszą, jeszcze lepszą. To, to, to wsadza ideę do głowy ludzi, zaczynają myśleć, a, to do tych por nasza mikwa nie była dobra. Znaczy wszyscy, którzy chodzili do mikwy do tych por, to ona nie była koszerna, oni się rytualnie nie oczyścili. Co oczywiście jest nieprawdą. I, i tutaj jest ta ważna zasada, y, którą trzeba pamiętać zawsze, kiedy chodzi o obostrzeń. Jeśli ja chcę przestrzegać obostrzenie, to, <clears throat> to jest mi wolno. Ale Nie, nie mam żadnego prawa, żeby zmuszać innego człowieka do przestrzegania obostrzenia, a jeśli mam jakąkolwiek funkcję publiczną albo jakąkolwiek wpływ publiczny, w zasadzie rzeczy wszyscy mają wpływ publiczny na jakimś stopniu, to wtedy muszę bardzo, bardzo ostrożnym być, żeby nie stworzyć e, taką, takie zrozumienie, <clears throat> że bez tego obostrzenia, którego ja teraz chcę wprowadzić, albo który ja tutaj przestrzegam, to to nie jest koszerne. Tak? To jest to, co <clears throat> Netziv silno skrytykował rabina Chaima Solowiejczyka, że na mikwa, wszystkie mikwy w Wołożynie byli koszerne. Jeśli Rabbi Chaim, nowy rabin, wykładowca w Jesziwie, chce przestrzegać obostrzenie prywatne co do lulawa w Sukot i mieć lulaw, który będzie no, je, najbardziej unikalny, co można, co, co można dostać, no bo czym więcej obostrzeń, tym ciężej znaleźć jakiegoś lulawa, który, który jest ok według wszystkich obostrzeń, to to jest prywatna sprawa, ale w momencie, kiedy coś się robi publicznie, jak tutaj Rabbi Chaim Solowiejczyk, który chciał, żeby mikwy w Wołożynie byli polepszone, to Netziv powiedział nie. Dlatego, że wprowadzasz ideę, że, że wszyscy do tych por, znaczy robisz, do, robisz złe imię dla tych, którzy używają tą mikwę do, do, do dnia dzisiejszego. I, i to jest coś ważnego, no bo widać w dzisiejszych czasach <clears throat> są ludzie, którzy mówią, że oni jedzą tylko ten standard koszerności, a nie tamten standard koszerności. No i powstaje pytanie, e, <clears throat> czy tamten standard koszerności nie jest koszerny? Czy można być bardziej koszerny niż koszerny? I odpowiedź jest oczywiście nie. Jeśli coś jest koszerne, to to jest koszerne. Jeśli ktoś chce przestrzegać obostrzenia, to z jednej strony, proszę bardzo, każdy ma prawo robić co chce. Ale z drugiej strony jest nie mniej ważne, że ten, że ten człowiek musi zrozumieć, <clears throat> że on albo ona musi zapewnić, ma obowiązek zapewnić, że nie zrobi złe imię dla innych. To znaczy złe imię dla tych, którzy nie przestrzegają dane obostrzenie. Tak? W języku rabinackim mówi się leotzi laz ala rishonim, Mówić złe o, o tych, którzy byli przed nami. Tak? No bo jeśli coś było, było uważane jako koszerne i jest koszerne, a dzisiaj ja chcę przestrzegać jakieś dodatkowe obostrzenie, to jeśli ja to robię, to ja muszę zapewnić, ja nie wiem do końca jak, ale muszę zapewnić i muszę dbać o tym, żeby nie zrobić złe imię innym ludziom, którzy nie przestrzegają to obostrzenie. I to z, z wielką przykrością wydaje mi się, że dzisiaj ogólnie biorąc wśród wielu ludzi, wśród wielu ludzi, którzy próbują przestrzegać halacha, często się robi taką ideę fix, żeby jak najwięcej przestrzegać, żeby lepiej przestrzegać, a ta zasada, żeby nie zrobić złe imię, <clears throat> żeby nie zrobić złe imię do tych, dla tych ludzi, którzy nie przestrzegają tą, te obostrzenie, tą zasadę ludzie z przykrością zapominają albo w ogóle nie wiedzą o niej. A tutaj y, ta opowieść nawet rabina Chaima Solowiejczyka, który był jeden z największych geniuszów swojego czasu, Rabbi Naftali Cwi Yehuda Berlin, Neciv, kiedy Rabbi Chaim chciał wprowadzić obostrzenie, co by, co by, że tak powiem, co, co inni ludzie by, by zauważyli, to Neciv mu powiedział nie. I to jest ważne do zapamiętania. Obyśmy mieli Chag Sameach, wesołego święta Sukot i wszystkiego najlepszego.